Horoskop astrologiczny na 13 stycznia, czyli moi kochani, oczywiście wtorek. Witam Was serdecznie, moi drodzy. Wtorek jest dniem bardzo dynamicznym, wielowątkowym, ale też i emocjonalnie intensywnym. Od wczesnych godzin porannych aż do późnej nocy działa dzisiaj cała sekwencja aspektów, które będą budowały poczucie ruchu, rozwoju, ale też napięcia między stabilnością a nagłą zmianą. Już nad ranem, moi kochani, Księżyc będzie tworzył trygon z Jowiszem, co nadaje temu dniu ton optymizmu, wiary w siebie i poczucia, że coś się po prostu otwiera. Możecie obudzić się z lepszym nastrojem, większą nadzieją albo przekonaniem, że to, nad czym pracujemy dzisiaj, ma po prostu sens. To bardzo dobry moment na rozpoczęcie dnia z intencją rozwoju mentalnego, zawodowego, ale też i rozwoju duchowego. Rano pojawia się jednak też, moi drodzy, kwadratura Wenus z Korą, która może dotknąć tematów naszych relacji partnerskich, poczucia wartości i emocjonalnego bezpieczeństwa. <clears throat> Możemy zauważyć, że gdzieś dajemy więcej niż naprawdę chcemy, albo że nasze potrzeby nie są do końca widziane przez innych. To aspekt subtelny, ale moi drodzy, bardzo szczery. Pokazuje, gdzie relacja lub sytuacja wymaga więcej równowagi między dawaniem a braniem. W ciągu dnia dalej Księżyc będzie tworzył serię harmonijnych sekstyli z Marsem, Słońcem oraz z Wenus. To daje nam ogromny potencjał do działania, rozmów, inicjatywy i emocjonalnej spójności. Emocje, wola i serce potrafią działać dzisiaj naprawdę razem. To bardzo dobry czas, moi drodzy, na spotkania, rozmowy, decyzje podejmowane z poziomu autentyczności, a nie z żadnego chaotycznego impulsu. Wieczorem z kolei pojawi się jednak napięcie, bo tutaj nam się pojawia na kosmogramie opozycja Księżyca z Uranem, co może przynieść nagłe zmiany nastroju, niespodziewane wiadomości albo wewnętrzny bunt. Przeciwko czemu? Przeciwko rutynie. To moment, w którym coś może was zaskoczyć, moi drodzy, albo was samych, albo w innych. Warto nie reagować gwałtownie, tak, tylko pozwolić po prostu emocjom przejść. Dzień kończy się dalej, moi drodzy, bardzo subtelnym akcentem. Trygon, pozytywny aspekt Księżyca z Neptunem. To energia wyciszenia, intuicji i duchowej integracji. Idealna na wieczorne refleksje, na medytację, muzykę, sen lub pracę z naszą intencją. Moi drodzy, wtorek uczy elastyczności. Możecie iść do przodu, nie tracąc wewnętrznej równowagi, jeśli pozwolicie sobie na zmiany bez walki. I moją radą na dziś jest to, abyście działali z serca, ale zostawili przestrzeń na niespodzianki. Szczęśliwe znaki dzisiaj Strzelce, Wagi oraz Koziorożce, natomiast szczęśliwe liczby 3, 14 i 29. Trzymajcie się, do zobaczenia.